Gosia, to może powiedz, jak to się zaczęło?
Obie lubimy się uczyć i lubimy uczyć innych, dzielić się swoim doświadczeniem. Parę lat temu założyłyśmy studium psychoterapii par, a teraz ruszamy z kolejnym projektem Seminaria Terapeutyczne. To platforma edukacyjna stworzona po to, aby wzmocnić kompetencje psychoterapeutów oraz zwiększać ich swobodę i pewność siebie podczas pracy w gabinecie.
Zaprosiłyśmy do współpracy wspaniałe osoby, które nas inspirują i o których wiemy, że mają bardzo dużo do zaoferowania i przekazania innym terapeutom. To doświadczeni psychoterapeuci, superwizorzy i nauczyciele zawodu.
To, co zawsze słyszymy od uczestników naszych szkoleń, to to, że najważniejsze było dla nich poczucie przedstawionej teorii na sobie, a najbardziej wartościowe i rozwijające są sytuacje, w których wiedza teoretyczna wsparta jest doświadczeniem osoby, która o niej opowiada. Wtedy można poczuć ją w pełni, a potem wykorzystać w gabinecie.
W związku z tym te trzy elementy, czyli teoria, doświadczenie i przykład procesu z gabinetu, stały się kluczowymi elementami seminariów, na które Was zapraszamy. Zapraszamy Was do przejrzenia oferty seminariów live, podczas których można spotkać się na żywo z prowadzącymi, podzielić się doświadczeniem i zadać pytania. Zachęcamy również do odwiedzenia sklepu z nagranymi seminariami, z których można korzystać w dowolnym momencie, wtedy gdy faktycznie potrzebujecie poruszanych w nich treści. Nasza oferta będzie stale wzbogacana o nowe wydarzenia i nagrania. Zachęcamy do zapisu na newsletter, będziemy w nim informować o nowościach, a tych mamy w planach naprawdę wiele.
Zapraszamy Was do seminariów terapeutycznych. Mamy nadzieję, że będzie to przestrzeń rozwoju, doskonalenia, która powstała z pasji do psychoterapii.